No i mamy kolejny debel. Para, o, taka młodzieżowa. Sandra Mazurek gra z debiutantem Przemkiem Dysiem. Ładna wymiana. A po drugiej stronie doświadczeni. Zwycięzca Rosenhof Darek Cup Adam Bukiel w parze z Francem Melkowskim. Sandra serwuje na Adama. No, weszła. No, te top spiniki Sandry. Ponoć ostatnio ćwiczyła jakieś takie właśnie podobne uderzenia. No i widać, że bezpiecznie umiejscowiła tą piłkę w korcie. Sandra na Franca. Rewelacja, na backhand też to ponoć ćwiczyła. <laughs> Brawo Sandra! Miło było widzieć ten serwis na backhand. Adam na Sandrę. Wszystko widzę i słyszę. Kontroluję. Nie mam pojęcia, myślę, że 30 sekund nie zmieni za dużo. Adam na Przemka. Na debiutanta. No i tak prawie, prawie że.